Siemanko, z tej strony Oski, a to jest GoFest Max Final. Było to jedno z tych większych wydarzeń w Pokémon Go, dopełnienie GoFestu, który dział się miesiąc wcześniej. Jednakże tym razem chodziło o Max Bitwy. Powrót wszystkich Pokémonów Dynamax i Gigantamax, które do tej pory pojawiły się w tej grze, przyciągnęły tłumy do parku. W ramach podsumowania mechaniki Max Bitew zaserwowano graczom jak dotąd największe wyzwanie. Przyszło nam się zmierzyć z ogromnym, legendarnym Pokemonem Eternatusem. Oczywiście ten event poprzedzał GoFest, gdzie mogliśmy przygotować nasze Zaciany i Zamazenty do zmierzenia się z tym potworem. Każdy stoczył bitwę, zdobył do niego candy, a później go złapał. Eternatus został złapany, jednak wymaksowanie go było trudniejszym zadaniem. Tylko nieliczni, którzy zdecydowali się na wzięcie udziału w większej ilości bitew, mogli to zrobić. Oprócz grindowania, by wzmocnić tego potwora, również był to powrót do Gigantamaxów, więc każdy liczył na jakieś shiny z Max Bitew i cóż, trochę wpadło.
Yeah!
Oh yeah! Mi personalnie event się podobał. Być może dlatego, że jest zawsze ze mną ekipa ziomeczków, którzy mi pomagają, ale jest tutaj pewna doza niesprawiedliwości. Chodzi o graczy wiejskich. Od początku mechanika Gigantamaxów była trochę niesprawiedliwa. Jeśli nie mieliście ekipy, nie dało się robić tych bitew. Co za tym idzie, jeżeli ktoś jest z mniejszej miejscowości, prawdopodobnie nie mógł wykorzystać dobrze tego eventu. Więc na tego typu eventy zdecydowanie zachęcamy do integracji. Dziękuję za uwagę i widzimy się w kolejnych materiałach.